Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będę mówić o szafie kapsułowej. Podam Wam kilka wskazówek, które myślę, że ułatwią Wam zorganizowanie Waszej szafy, tak żeby to było łatwe, proste i przyjemne. Ten film jest tak naprawdę dla każdego, i dla kobiet, i dla mężczyzn. Myślę, że właśnie przede wszystkim panowie mogą się dobrze odnaleźć, mając szafę kapsułową, ale również i dla takich osób, które takiej szafy nie zamierzają mieć, przynajmniej w najbliższym czasie, ale chcą po prostu przejrzeć swoje rzeczy, jakoś je poukładać, posegregować, tak żeby było ich mniej, no ale żeby niekoniecznie była to szafa kapsułowa. Ja powiem Wam szczerze, że również takiej szafy kapsułowej jeszcze nie mam i tak naprawdę cały czas jakoś powoli do tego dochodzę. Ten film jest dla Was, ale też trochę dla mnie, żeby po prostu mieć to wszystko w jednym miejscu. Pojawią się też inne filmy dotyczące szafy, szafy kapsułowej, bo myślę, że fajnie byłoby wejść chociaż w ten proces jakoś razem. Ja powiem Wam szczerze, że nigdy takiej szafy nie miałam, więc nie mam jako tako doświadczenia, ale mam już dużo mniej ubrań niż miałam kiedyś i bardzo mi to pasuje. Jeszcze parę lat temu naprawdę nie spodziewałabym się tego, dlatego że ja należałam do tej grupy osób, która miała dużo ubrań i dużo tych ubrań kupowała. Oczywiście bez przesady, nie byłam jakąś zakupoholiczką, ale miałam taki okres, że praktycznie co miesiąc dokupywałam coś nowego. No i oczywiście coś starego gdzieś tam odkładałam na bok i nosiłam to bardzo rzadko albo czasem nawet w ogóle. Miałam wiele rzeczy takich, które założyłam raz na jakąś okazję i potem już po prostu mi się nudziły i nigdy więcej ich nie ubrałam. I cieszę się, że wyszłam z tego takiego błędnego koła kupowania e, i potem pozbywania się i na, tym, na miejsce tych rzeczy e, kupowania czegoś nowego. Dlatego też zainteresowałam się ogólnie tą całą ideą e, szafy kapsułowej. Nie mówię, że na pewno kiedyś będę, wiecie, mieć taką wzorową, stuprocentową szafę kapsułową, bo przynajmniej na tą chwilę nie jestem na to gotowa, ale na pewno chciałabym iść w tym kierunku. Może w pewnym momencie się zatrzymać i powiedzieć stop, ok, to już jest takie maksimum, jakie mogę osiągnąć, jeżeli chodzi o e, ilość ubrań. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak ja zabrałabym się do tworzenia szafy kapsułowej albo ogólnie do jej organizacji, to zapraszam Was do oglądania. Na początek może wyjaśnię dla tych osób, które za bardzo się nie orientują, co oznacza ten termin szafa kapsułowa, czym ona w ogóle jest. Więc ogólnie zdania są podzielone. Są osoby, które na przykład twierdzą, że taka szafa powinna zawierać jakąś określoną liczbę ubrań. Nie wiem, na przykład trzydzieści sześć, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Ja natomiast należę do tej grupy, która nie lubi liczb, nie lubi takich ograniczeń. I jakby moim zdaniem tutaj to nie ma najmniejszego znaczenia. To, co jest natomiast ważne według mnie, to to, żeby taka szafa zawierała ubrania, które oczywiście lubimy i regularnie nosimy. Ubrania dobrej jakości, ubrania ponadczasowe, które pasują do naszego stylu, do naszej sylwetki. Oczywiście też ważne jest to, żeby Te ubrania były na tyle uniwersalne, żebyśmy mogli z nich tworzyć fajne stylizacje, w których będziemy czuć się dobrze i w których będziemy chętnie chodzić. Do tego nawet stopnia, że po otwarciu szafy bierzemy przypadkowe rzeczy i one do siebie jakimś cudem pasują. Oczywiście to wszystko zależy od tego, jak te ubrania wcześniej dobierzemy, jak bardzo się do tego przyłożymy, no ale myślę, że jest to możliwe jak najbardziej. Zanim przejdę do wskazówek, to chciałabym jeszcze wspomnieć o trzech ważnych kwestiach, które warto byłoby przemyśleć, zanim przejdziecie do porządkowania Waszej szafy i wybierania tych rzeczy, które zostawiacie. Przede wszystkim zastanówcie się nad tym, jaka jest Wasza aktualna sytuacja życiowa. Jak spędzacie Wasz czas? Gdzie najwięcej przebywacie? Gdzie pracujecie? Czy macie pracę zdalną i większość czasu spędzacie w domu i nie potrzebujecie na przykład dużo eleganckich ubrań? Czy pracujecie w biurze i wręcz przeciwnie, macie jakiś konkretny dress code i musicie się elegancko ubierać? Albo macie być może pracę fizyczną i macie jakieś ubrania robocze, albo na przykład pracujecie w sklepie lub obsługujecie klientów. Dzięki odpowiedzeniu sobie na te pytania będziemy w stanie stworzyć taką szafę, która będzie dla nas funkcjonalna i będzie pasowała do naszego stylu życia. Wyjmijcie wszystko z Waszej szafy, najlepiej połóżcie to na łóżku, e, tak żebyście wszystko dobrze widzieli i mieli do tego łatwy dostęp. Dzięki temu będziecie mogli szybciej przejrzeć te rzeczy jedna po drugiej e, i zdecydować, które zostawiacie. Zastanówcie się, jaki jest Wasz styl. Co lubicie nosić, co najczęściej kupujecie, w jakich kolorach dobrze się czujecie, jakie fasony wybieracie, czy macie raczej styl luźny, casualowy, może sportowy, albo wolicie bardziej eleganckie ubrania, wolicie spódnice, czy może spodnie, a może sukienki, buty na obcasie albo trampki. Zastanówcie się nad tym, dlatego że dzięki temu, że określicie, w którą stronę Wasz styl zmierza, czy jest on bardziej elegancki, czy taki luźny, dużo łatwiej będzie Wam zdecydować, jakie rzeczy w Waszej szafie powinny się znaleźć. Jeżeli nie jesteście za bardzo pewni Waszego stylu, to szukajcie inspiracji. Ja od czasu do czasu przeglądam sobie na przykład Pinteresta, różne stylizacje i outfity i po prostu tam wybieram to, co podoba mi się najbardziej i potem próbuję tworzyć ze swoich ubrań, tych, które już mam, podobne stylizacje. Przeglądnijcie Wasze ubrania, stwórzcie trzy stosy. To, co zostaje, to, co sprzedajecie lub oddajecie I to, co wyrzucacie lub ewentualnie przerabiacie na coś innego. Pamiętajcie, by zachować tylko te rzeczy, które naprawdę lubicie i w których czujecie się dobrze, w których wyglądacie dobrze, dlatego że te ubrania będą stanowiły tak naprawdę bazę Waszej szafy i ważne, by one po prostu do nas idealnie pasowały. I tutaj mam też dla Was dwie wskazówki. Jeżeli znajdziecie wśród tych ubrań rzeczy, których nie nosiliście przez co najmniej rok, to rozważcie pozbycie się tych rzeczy. Dlatego, że skoro nie nosiliście ich rok i to nie są ubrania sezonowe, które nosimy tylko w określonej porze roku, to małe prawdopodobieństwo, że założycie to jeszcze raz. Zapomnieliście o tej rzeczy, dlatego że zwyczajnie jej nie lubiliście, nie lubiliście w niej chodzić, nie podobała się Wam pod jakimś względem i dlatego gdzieś tam upchnęliście ją na dnie szafy. Natomiast jeżeli macie rozdarte serce i nie jesteście pewni, czy na pewno pozbywać się tej rzeczy, to e, moja rada jest taka, żeby odłożyć ją gdzieś na bok i w momencie, kiedy nadarzy się pierwsza pasująca do tej rzeczy okazja, po prostu ją załóżcie i zobaczcie, jak będziecie się czuli. I wskazówka numer dwa to taka, żebyście odpowiedzieli sobie na pytanie, czy gdybyście byli w tym momencie w sklepie i zobaczyli tą rzecz, to czy kupilibyście ją po raz kolejny? Myślę, że to jest całkiem dobre pytanie i przy wielu takich rzeczach odpowiedź brzmiałaby nie. Dlatego, że jeżeli to jest jakaś taka, wiecie, mm, bardzo oryginalna rzecz, niepasująca do reszty, tym bardziej taka, to może się okazać, że to była tylko taka sezonowa, krótka moda, która akurat Wam się wtedy spodobała, rok minął, albo i nawet dłużej. No i okaże się, że to w tym momencie już dla Was nie jest totalnie modne i wręcz źle byście się w tym czuli. I na pewno byście tego po raz kolejny nie kupili. Kiedy już sobie podzielicie te rzeczy na kategorie i zdecydujecie, które zostawiacie, których się pozbywacie, to te, które nie pasują do aktualnego sezonu, ja na przykład wkładam zawsze do pudełka i odstawiam gdzieś na szafę. Jakieś grube swetry, w których na pewno w lecie chodzić nie będę. Cieńsze sobie zostawiam, bo wiadomo, czasem się trafiają jakieś chłodniejsze dni, ale przynajmniej te duże, grube swetry nie tworzą mi takiego sztucznego tłumu w szafie. I tak samo, analogicznie, jak zbliża się zima, jesień, nie chodzę już w takich letnich ubraniach, to wkładam je do pudełka i to jest o tyle łatwiejsze, że te rzeczy są dużo cieńsze, dużo lżejsze i wchodzi ich tam dużo więcej niż na przykład trzy czy cztery swetry. No i dzięki temu po prostu w mojej szafie jest większa przestrzeń. Oczywiście Wy musicie zdecydować sami, czy wolicie mieć wszystko, mimo tego, że aktualny sezon na przykład nie pozwala na noszenie niektórych rzeczy, czy wolicie sobie to też właśnie tak sezonowo podzielić. Na podstawie tych kroków możemy już zacząć powoli tworzyć naszą idealną szafę, naszą szafę kapsułową, albo i nie, może być też zwykła. To już zależy od Was. I wracając jeszcze do tej szafy i ilości rzeczy, To jeżeli Wam na tym bardzo zależy, to oczywiście możecie sobie określić jakąś górną granicę, na przykład ilości ubrań. Ale ja na przykład nie zamierzam podawać żadnych ilości, dlatego że po pierwsze, ja mam jeszcze całkiem sporo ubrań i nawet e, przypuszczam, że mimo tego, że zrobię porządek, posegreguję je, to i tak ich w dalszym ciągu będzie trochę więcej, bo ja uważam, że w moim przypadku lepsze będzie po prostu dochodzenie do tej szafy kapsułowej takimi małymi krokami, powoli, powoli pozbywając się kolejnych rzeczy, w których już od jakiegoś czasu nie chodzę, a nie takie drastyczne zmniejszenie tej ilości, bo po prostu myślę, że źle bym się z tym czuła. Nie, nie widzę sensu na przykład tego, żebym ja Wam podała, że mam tyle par spodni, tyle par bluzek, tyle par koszul, dlatego że może się okazać, że po prostu w danym przypadku, jeżeli ja bym skupywała kogoś, e, oglądając go na YouTubie i dokładnie wybierając tyle rzeczy z poszczególnych e, kategorii ubrań, ile ma ta osoba, to mogłoby się okazać, że ta szafa w ogóle by mi nie służyła, że ona nie byłaby dla mnie, bo brakowałoby mi na przykład, nie wiem, koszul, a miałabym za dużo podkoszulków. Rozumiecie, o co mi chodzi. Tak na zakończenie chciałabym jeszcze wypowiedzieć się na temat czasem takiego trochę mylnego przeświadczenia na temat szafy kapsułowej. Są osoby, którym wydaje się, że jeżeli ktoś ma mało ubrań, to ubiera się źle, niemodnie albo go nie stać na więcej. Nie o to tutaj chodzi. Chodzi o coś zupełnie innego. Osoba, która decyduje się posiadać szafę kapsułową, zwyczajnie e, pozbywa się pewnego problemu. Problemu, który ma większość kobiet, to na pewno, e, stojąc na przykład rano przed szafą, otwierając ją i nie wiedząc, co się ubrać. Mimo że tych rzeczy jest tam masa, to nagle nie wiadomo, co ze sobą połączyć, czym czujemy się dobrze, czym nie, co lubimy, czego nie lubimy. Tyle jest tych rzeczy, że tak naprawdę nie za bardzo wiemy, co mamy. Natomiast posiadając szafę kapsułową, tych rzeczy jest dużo mniej, dzięki czemu dużo łatwiej jest nam je ze sobą jakoś fajnie połączyć. No i przede wszystkim mamy w niej tylko te rzeczy, które naprawdę lubimy. Nie ma w niej miejsca na rzeczy właśnie nienoszone przez rok, albo nawet i dłużej. Są to rzeczy, które częściej lub rzadziej, ale nosimy. Często stawiając na szafę kapsułową, również wybieramy ubrania droższe. I o ile nie zaopatrujemy się w second handach, co też jest moim zdaniem świetnym sposobem, o tyle pozostaje nam szukanie po prostu e, jakichś alternatyw dla zwykłych sieciówek. E, oczywiście nie mówię, że w sieciówkach są ubrania tylko i wyłącznie złej jakości, bo można trafić na ubrania, które mają całkiem dobrą jakość. No ale jeżeli bierzemy pod uwagę jeszcze na przykład e, To, w jakich warunkach takie ubrania zostały uszyte na przykład, no to tutaj już zaczynają się schody, bo jak wiadomo, sieciówki nie cieszą się zbyt dobrą opinią w tej kwestii. Dlatego wiele osób decyduje się na przykład na sklepy, które promują modę slow. To są producenci, którzy dbają o jakość pracy, dbają o to, żeby pracownikom dobrze się tam pracowało, żeby dostawali odpowiednie wynagrodzenie, żeby te materiały były naprawdę dobrej jakości i to wszystko, co jest wokół tych firm, po prostu jest naprawdę na wysokim poziomie. Co oczywiście nie oznacza, że nie zdarzają się i takie, które trochę oszukują. Za wysoką jakością usługi stoi też wysoka cena. To już oczywiście od Was zależy, co Wy wybieracie. Czy wybieracie sieciówki, czy wybieracie second handy, czy wybieracie jakieś droższe firmy. Ja osobiście lubię second handy i jeżeli jestem w Polsce i na przykład mam taką potrzebę, to chętnie się zawsze e, przejdę. Natomiast myślę, że jeżeli będę miała jakąś potrzebę kupienia jakiejś rzeczy, to na pewno będę przeglądała różne polskie e, marki slow fashion, jak również takie europejskie i po prostu będę dążyć do tego, żeby w mojej szafie była jakość, a nie ilość. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy jest w stanie pozwolić sobie, nie wiem, na sweter za pięćset złotych albo na spodnie za trzysta złotych. No ale to też nie jest zawsze tak, że tańsze oznacza gorsze. Oczywiście każdy już tutaj musi to wszystko brać pod kątem swojego portfela, swoich możliwości. Nie ma co, wiecie, patrzeć na innych, bo każdy z nas jest w innej sytuacji i dzisiaj kogoś nie stać, może za jakiś czas będzie stać, a być może zdecyduje się na to, żeby przez jakiś czas pooszczędzać i kupić sobie jedną, a porządną rzecz. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się Wam podobał i będzie dla Was przydatny. Jeśli tak, to zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Dajcie znać w komentarzach, czy macie szafę kapsułową, jakie są Wasze doświadczenia, albo być może jesteście dopiero właśnie na takim etapie początkowym tworzenia Waszej szafy. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.